Do ostatnich minut tak naprawdę nie wiedzieliśmy, ile ludzi przyjdzie, bo nie mamy wpływu na pogodę, nie mamy wpływu na inne imprezy związane ze świętem województwa i na ich popularność w całym regionie, ale chyba ta cała publiczność i ci wszyscy melomani nie pojechali dziś ani do Torunia, ani do Włocławka. Oni wszyscy przyjechali do Nieszawy. Lubię tutaj odnieść się do słynnego amerykańskiego przysłowia. Nie pytaj, co Nieszawa, parafrazując, nie pytaj, co Nieszawa może dla ciebie zrobić. Zapytaj, co ty możesz zrobić dla Nieszawy. I taki był powód. Chciałem po prostu coś dla Nieszawy zrobić. No i wygląda na to, że zrobiłem, bo to rzeczywiście rzesza, teraz patrzę, patrzę, rzeczywiście rzesza, rzesza ludzi, masa ludzi. Jestem z tego bardzo dumny, ale jestem dumny po prostu z Nieszawy najbardziej. Muzyka filmowa to po prostu motyw przewodni i temat tegorocznego koncertu festiwalowego.
A pomysł na kolejny już jest?
Jest, ale jeszcze nie zdradzimy. Uzgodnimy z władzami miasta, porozmawiamy i wtedy wspólnie w odpowiednim czasie ogłosimy, ale na to jeszcze Państwo poczekają, bo musimy odpowiednio budować napięcie. Mam nadzieję, że będzie przynajmniej tak samo, tak samo jeśli chodzi o zasięg tej imprezy i gości, których zaprosiliśmy. Pomysł na muzykę filmową, to oczywiste, o to Pani pytała. To oczywiste, Nieszawa związana jest z filmem, mówiłem o tym chyba dwieście razy dzisiaj z promu i powtórzę raz jeszcze. Wielkie tytuły były nagrywane w Nieszawie. O tym trzeba mówić, żeby ludzie o tym wiedzieli i dzisiejsza impreza jest tylko pretekstem do tego, żeby się o tym dowiedzieli, więc pomyśleliśmy, że warto zrealizować koncert z muzyką filmową właśnie. W tym momencie śpiewa Mietek Szcześniak, akompaniuje mu profesor Krzesimir Dębski, Noesis String Quartet. W pierwszej części wystąpiła Wiktoria Wisner i ja. Prowadziłem ten koncert również. Akompaniowali nam y, Michał Zuń, Tadeusz Melon i Jarosław Domagała. Cieszymy się ze wszystkich artystów, chociaż nie ukrywam, że za tak okazałą publiczność odpowiedzialność mogą wziąć te wielkie nazwiska. To one ściągają i po to tutaj są. Są tu tylko po to, żeby ktoś przyjechał do Nieszawy i zobaczył, jaka jest piękna.
Jestem tutaj drugi raz. Bardzo lubię to miasteczko. Jest piękne, urokliwe, piękny klimat nad Wisłą, bulwary. Także to by było żal, gdyby nie można było skorzystać z takich pięknych okoliczności i wysłuchać takiego cudnego koncertu.
Na trzecią edycję też Pani przyjedzie?
Tak, jeżeli będę tylko tak, tak miała taką możliwość, jak najbardziej.
Jesteśmy w Nieszawie na przystani promowej. Właśnie rozpoczął się koncert, druga edycja Festiwalu Muzyki Polskiej Muzyka Wisły. Koncert, który w zeszłym roku zaproponował nam Aleksander Kamedulski, nieszawianin. Nie można było się nie zgodzić. Sami Państwo zobaczycie, że naprawdę takich tłumów w Nieszawie jeszcze nie było. Polska muzyka filmowa. Myślę, że możemy z całą pewnością zaprosić Państwa już w tej chwili na kolejną edycję.